W filmie pokażę, jak można sobie ułatwić pracę z plikami PDF przy pomocy przycięcia marginesów w menu, Zoom i Crop Width. I uzyskaliśmy dużo lepszą czcionkę. Przycięte zostały wolne przestrzenie po bokach. Nawigacja odbywa się wzdłuż tekstu. Tu mamy linię oddzielającą poprzedni widok. Przeszli całą. I teraz widzimy, że jest to linia oddzielająca widoki strony. I tu powodzenia tej operacji, ostatnie słowo. I tu jest linia powodzenia tej operacji. I w ten sposób możemy znacznie poprawić sobie komfort z plikami PDF. W niektórych sytuacjach dobrym rozwiązaniem będzie jeszcze skorzystanie z trybu poziomego, czyli obrócenie tekstu. I dzięki temu mamy jeszcze większą czcionkę i bardziej czytelny tekst. To by było na tyle. Dziękuję, cześć.